Siedzę wygodnie z rękoma ułożonymi na kolanach. Oddycham powoli i swobodnie. Moje plecy są wyprostowane, stopy ułożone na ziemi, a cała moja sylwetka jest rozluźniona i zrelaksowana. Biorę kilka głębokich oddechów. Wdech i wydech. Czuję, jak oddech mnie uspokaja. Zamykam oczy i skupiam się wyłącznie na moim oddechu. Nie próbuję o niczym nie myśleć. Po prostu skupiam uwagę na każdym wdechu i wydechu. Nie próbuję również kontrolować oddychania. Oddycham spokojnie i naturalnie. Wdech i wydech. Kiedy zauważam, że zwracam zbyt dużą uwagę na moje myśli, biorę znowu kilka głębszych wdechów i ponownie staram się skupić wyłącznie na oddychaniu. Wdech i wydech. Oddycham spokojnie i naturalnie. Każdy oddech przynosi mi spokój i rozluźnienie. Mam poczucie coraz większego spokoju oraz bezpieczeństwa. Wdychane przeze mnie powietrze napełnia mnie energią. Wydychane ciepłe powietrze rozluźnia wszystkie moje mięśnie. Moje myśli stają się coraz bardziej powolne i leniwe.
Całą swoją uwagę skupiam teraz na moich stopach. Jestem w moich stopach, w palcach stóp, podeszwach, grzbietach stóp, piętach oraz kostkach. Czuję całe moje stopy. Czuję, jak stają się cieplejsze i bardziej rozluźnione. Oddycham spokojnie i jestem w swoich stopach. Przenoszę uwagę na moje łydki i kolana. Czuję coraz bardziej rozluźnione mięśnie łydek. Czuję moje kolana oraz łydki. Oddycham swobodnie i naturalnie. Przesuwam się wyżej na uda i pośladki. Pozwalam w pełni zrelaksować się mięśniom ud i pośladków. Oddycham spokojnie i normalnie i czuję całe moje nogi, od palców stóp, przez kostki, łydki, kolana, aż do ud i pośladków. Jestem moimi nogami. Przenoszę uwagę na moje plecy. Jestem teraz w mięśniach pleców i w moim kręgosłupie. Uważnie czuję dolny, środkowy i górny odcinek mojego kręgosłupa oraz wszystkie otaczające go mięśnie. Oddycham swobodnie i zauważam, jak mięśnie pleców stają się coraz bardziej rozluźnione i zrelaksowane. Całą swoją uwagę skupiam teraz na brzuchu. Czuję, jak mięśnie brzucha rozluźniają się z każdym oddechem. Biorę głęboki wdech i czuję, jak powietrze wypełnia moje płuca i przeponę.
Powoli, powoli wydycham ogrzane powietrze nosem. Jestem w całości w mojej klatce piersiowej i od środka obserwuję, jak się porusza z każdym wdechem i wydechem. Teraz zwracam uwagę na moje ramiona, łokcie i przedramiona. Czuję, jak rozluźniają się mięśnie moich ramion i dłoni. Oddycham swobodnie i naturalnie i rozluźniam nadgarstki i palce dłoni. Jestem moimi ramionami. Czuję spokój i rozluźnienie wszystkich moich mięśni i stawów. Przenoszę uwagę na kark i szyję. Oddycham spokojnie i czuję coraz bardziej zrelaksowane mięśnie mojej twarzy. Jestem moimi ustami, nosem, uszami i oczami. Oddycham głęboko i czuję całą moją głowę. Jestem całym moim zrelaksowanym ciałem. Moje myśli są powolne i leniwe. Kiedy zauważam, że zwracam zbyt dużą uwagę na moje myśli, biorę kilka głębszych wdechów i ponownie staram się skupić wyłącznie na oddychaniu. Wdech i wydech. Oddycham spokojnie i naturalnie. Każdy oddech przynosi mi spokój i rozluźnienie. Wdychane przeze mnie powietrze napełnia mnie energią. Wydychane ciepłe powietrze rozluźnia wszystkie moje mięśnie. Biorę kilka głębokich oddechów. Wdech i wydech.
Powoli otwieram oczy, ale pozostaję w pozycji siedzącej, ciesząc się tą chwilą relaksu. Moje ciało jest wypoczęte, a mięśnie rozluźnione. Wypełnia mnie energia i mój umysł jest gotów na nowe zadania. Przeciągam się leniwie i wstaję, aby powrócić do moich codziennych zajęć. Wiem, że mogę powrócić do tej medytacji, kiedy tylko tego potrzebuję.